Druga strona, piekło, niebo, Hades, pola elizejskie, pole trzcin, zaświaty. Te wszystkie określenia dotyczą życia po śmierci, świata, stanu, który ma nam towarzyszyć, gdy ostatni raz zamkniemy oczy, a nasza dusza opuści ciało. Jednak niektórzy ludzie wkroczyli na drugą stronę na chwilę. Tylko na chwilę opuścili ziemię i tu wrócili. I co więcej, świetnie pamiętają, co tam widzieli. Czasem ich historie są piękne, czasem niesamowite, a czasem mroczne i niepokojące. Dziś przedstawimy wam historię ludzi, którzy twierdzą, że byli po drugiej stronie i wrócili tutaj. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku ortopeda Tony Cisoria zadzwonił do swojej mamy z budki telefonicznej podczas wycieczki do domu nad jeziorem. Odłożył słuchawkę, ale wciąż trzymał telefon w dłoni, kiedy pojawił się niebieski błysk. Nie zdawał sobie sprawy, że nadciąga burza z piorunami. Poczuł, jak jego ciało leci do tyłu. Cisoria odwrócił się i zobaczył własne ciało leżące na ziemi. Ja straciłem życie, pomyślał. Bez żalu, bez ekstazy. Po prostu pomyślał bez żadnych emocji. Cisoria zaczął się wtedy unosić. Przed oczami malowały mu się twarze jego dzieci i zdawał sobie sprawę, że wszystko będzie z nimi w porządku. Wtedy zostałem otoczony przez niebiesko-białe światło. Ogromne poczucie dobrego samopoczucia i spokoju, powiedział. Miałem wrażenie, że przyspieszam, jestem wciągnięty. Była to niezwykła prędkość, to najwspanialsze uczucie, jakie kiedykolwiek miałem. Trzask i nagle wróciłem. Fundacja N D E R F zbiera historię ludzi, którzy widzieli drugą stronę. Pewna czteroletnia dziewczynka trafiła do ośrodka z wysoką gorączką, która spowodowała u niej halucynacje i wymioty, kiedy poczuła, że jej palce sięgają stóp łóżka. Otworzyła oczy i zobaczyła siebie leżącą na noszach, zanim jej nie ciało zaczęło unosić się z budynku. Zaczęłam przeglądać czas, wyznała. Później szczegółowo opisała rzeczy, które wydarzyły się, gdy na chwilę odeszła. Gdy wspinałam się, czułam spokój. Nie było pytań ani niewiadomych. Czas owinięty w siebie. Nie było przeszłości, teraźniejszości ani przyszłości. Jak to tutaj widzimy. Wszystko wydarzyło się teraz i wszystko w jednym czasie. Nie czułam obaw ani zmartwień. Zaczęłam dryfować w kierunku pięknego światła i chciałam go dotknąć. Nagle rozległ się trzask. Czułam się, jakbym była przywiązana do sznurka, gdy ktoś go złapał i szarpnął w dół. Lori miała dziewiętnaście lat, gdy podczas spływu tratwą doznała czegoś niepokojącego. Była uwięziona pod powierzchnią, a gdy woda wypełniła jej płuca, wiedziała, że to koniec. Wszystko zrobiło się czarne, potem białe, jakby podróżowała przez tunel. Rozglądając się dookoła, widziałam pokój, który wyglądał, jakby był uformowany z czystych białych chmur, ale nie był solidny, wyjaśnia. W pokoju były trzy istoty wykonane z połyskującego kryształu. Światło przyświecało przez nie, jak przez szklany pryzmat, tworząc tęczę.
Jeden był większy od dwóch pozostałych, ale wszyscy do mnie mówili. Bałam się ich, a oni zdawali sobie z tego sprawę. Natychmiast przekształcili się w coś, co rozpoznałam jako anioły. Nie miały ptasich skrzydeł, miały włókna jak kable światłowodowe, które miały kształt skrzydeł i czyste światło przeświecało przez włókna, tworząc kolory we wszystkich odcieniach. Kiedy rozmawiali, ich wiadomości były wysyłane telepatycznie. Aniołowie pokazali jej złote pole z piękną muzyką, z drzewem i jeziorem w pobliżu. Po czteroletniej walce z nowotworem Anita Moorjani zapadła w dwa tysiące szóstym roku w śpiączkę. Specjaliści byli pewni, że to koniec, nie zdając sobie sprawy, że w stanie bliskim końca kobieta widziała wszystko, co się z nią dzieje. Początkowo czuła się, jakby unosiła się nad swoim ciałem, z trzystuszesdziesięciostopniowym widzeniem peryferyjnym całej sali. W pewnej chwili kobieta poczuła, iż jest przy niej jej ukochany tata. Sama nie widziałam swojego zmarłego ojca, ale czułam jego obecność, a on miał dla mnie wiadomość. Powiedział, że zaszłam tak daleko, jak mogę, a jeśli pójdę dalej, nie będę mogła zawrócić, wyznał jej tata. Ale czułam, że nie chcę zawracać, bo to było takie piękne, to było po prostu niesamowite, ponieważ po raz pierwszy zniknął cały ból i lęk, cały dyskomfort zniknął, cały strach zniknął. Po prostu czułam się niesamowicie i czułam się tak, jakbym była otoczona miłością, bezwarunkową miłością. Około trzydzieści godzin po zapadnięciu w śpiączkę Moorjani odzyskała przytomność. Dwa dni później jej narządy zaczęły odzyskiwać funkcję, a nowotwór zaczął się cofać. Przerażająca istota nagrana w Bałtyku. Link do nagrania w opisie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku byłam trzydziestodwulatką w ciężkiej depresji w małżeństwie bez miłości, która również cierpiała na przewlekłą anemię i właśnie powiedziano mi, że nigdy nie będę mogła mieć potomków. Chciałam na zawsze skończyć z bólem, więc spróbowałam odebrać sobie życie. Nie wierzyłam w Boga, Jezusa ani aniołów, a tym bardziej w życie pozagrobowe. Ale nagle w samym środku mojej próby pogrążyłam się w miłości i świetle, które były nieskończone, poza wszelkim opisem. Miłość była bezwarunkowa i chciałam pozostać w tym świetle na zawsze. Światło delikatnie zgasło i wróciłam do sypialni. Jezus był obok mojego łóżka, powiedział: nie marnuj swojego życia myśląc, że nie jesteś kochana. Wraz z tą wiadomością wszystko znów pociemniało i zostałam wciągnięta z powrotem do mojego ciała. Miałam nowe życie i przesłanie od Jezusa. Miałam jakiś cel do ustalenia. Nie wiedziałam nawet, że moje doświadczenie ma nazwę przeżycie bliskie śmierci. Niewiele wtedy wiedziałam, jak moje N D E pewnego dnia pozwoli mi pomóc innym, w tym osobie, którą kocham najbardziej. Próbowałam opowiedzieć mojemu ówczesnemu mężowi i bliskim o moim doświadczeniu. Wszyscy myśleli, że zwariowałam, więc przestałam o tym mówić. Wróciłam do swojego rodzinnego stanu, rozwiodłam się i kilka lat później zakochałam się w naukowcu, doktorze Charlesie Davidzie Dave'ie Stoucie. Nie chciałam poślubić Dave'a, jeśli nie mogłabym podzielić się z nim swoim sekretem. Musiałam wiedzieć, że może zaakceptować tę ważną część mnie.
Dave nigdy nie myślał, że jestem szalona, ale podzielił się swoim własnym duchowym doświadczeniem modlitwy za matkę po tym, jak miała wypadek samochodowy, który mógł odebrać jej życie. W drodze do szpitala poczuł się zmuszony do modlitwy za nią. Zatrzymał się przy zagajniku topoli, żeby się pomodlić i nagle poczuł się przeniesiony. Liście topoli zaczęły świecić. Miał niewątpliwe poczucie, że jego matka w końcu wyzdrowieje i tak się stało.
Przerażająca istota nagrana w Bałtyku. Link do nagrania w opisie.
Justyna Steczkowska to znana polska piosenkarka i kompozytorka. Artystka ma na koncie wiele płyt, które zdobyły uznanie krytyków, jak i odbiorców. Wokalistka ma na koncie wiele niezwykle znanych utworów, jak Dziewczyna szamana, Terra czy Wracam do domu. Dziewczyna jest znana raczej z bardziej nastrojowych, dość mrocznych, a czasem i wręcz mistycznych utworów, choć ostatnio eksperymentuje też z muzyką taneczną. Kto wie, a może to zainteresowanie mistyczną, tajemniczą muzyką wynika z jej niezwykłych doświadczeń z dzieciństwa? Gdy artystka miała pięć lat, spadła z roweru i wtedy doznała uderzenia w głowę. To jednak nie wszystko, bo wtedy miało wydarzyć się coś niesamowitego. Piosenkarka opisała to w wywiadzie dla dwutygodnika Viva. Na pewno było to wyjątkowe doświadczenie. Jechałam z kuzynką na rowerze i ona trzęsła nim dla zabawy. Przewróciłyśmy się i spadłem głową na beton. Poszła mi krew z ucha i film mi się urwał. Potem chyba przez tydzień nie było ze mną kontaktu. Rodzice modlili się całymi dniami o mój powrót, bo ja byłam już po drugiej stronie, tłumaczy piosenkarka i dodaje. Wydaje mi się, a może wcale nie wydaje, bo dzieci w tym wieku są jeszcze powiązane ze światem, z którego przyszły, że byłam wśród aniołów. Pamiętam, że było to coś dobrego dla mnie i było mi przyjemnie. Czemu wróciłam? Najwyraźniej moje życie tutaj jest ważne.
Przerażająca istota nagrana w Bałtyku. Link do nagrania w opisie.